Chcesz pachnieć jak chodzący flirt, ciepły uśmiech i moment, który zapamiętasz do końca życia? Okej, w porządku. Jeśli nie, to po prostu scrolluj dalej. Ale jeśli już zostałaś, to chodź, opowiem Ci o przepięknym zapachu od Maison Margiela. Randka o zachodzie słońca w Prowansji, powietrze pachnące winogronami i odrobiną piżma, a w dłoni lampka różowego, musującego wina. I właśnie tak pachnie On a Date od Maison Margiela. To jest mój ukochany zapach na jesień, przede wszystkim, ale także całorocznie na takie wyjątkowe okazje typu randka z narzeczonym. A teraz do rzeczy. Niesamowicie seksowny, zmysłowy, taki filmowy i obrazowy, przez co bardzo długo pozostaje w pamięci. Najpierw jest lekko, radośnie i owocowo, a to wszystko za sprawą syropu z czarnej porzeczki, różowego pieprzu i bergamotki. Później przechodzimy w róże, geranium i dawanę, po to, aby na końcu wybrzmiało nam to piękne ciepło, miękkość i bliskość przez paczulę, piżmo, wetywerię i mech. Inspiracją do stworzenia tego zapachu była właśnie sceneria romantycznej randki w Prowansji wieczorem o zachodzie słońca z widokiem na winnicę. Moim zdaniem te perfumy obrazują to idealnie. To co, namówiłam? Jeśli tak, to koniecznie sprawdź naszą stronę, bo te i inne perfumy od Maison Margiela są teraz w bardzo atrakcyjnych cenach z okazji brandu miesiąca.